Siemaneczko, z tej strony Bronczek, dzisiaj was witam w grze War Thunder. Jest dzisiaj ze mną znowu Miki.
Siemaneczko.
No i będziemy sobie pykać w samolociki. Także gotowy?
Dokładnie. Klikłeś?
Tak, klikłem. Ja nadal gram Chińczykami, czy tam Japończykami, nie wiem.
Okej. A to nie Rosja?
Żółtymi. A kurwa, czekaj, mi się pomyliło.
<laughs>
Dobra, nie było.
Chcesz anulować?
Nie, mi się pomyliło, po prostu chciałem powiedzieć ZSRR, a powiedziałem Chińczyki, nie wiem czemu.
Aha. Spoko, spoko. <laughs> No.
Nie wiem czemu mi tak, ale dobra, mniejsza o to.
Zielona grań. Jakaś mapa.
Chyba nie znam.
O, to ci pokażę mój samolot, kurde, na cele naziemne, to padniesz. Jakie to wielkie gówno jest.
Ale mówisz o jakimś odrzutu, tym bombowcu, czy co?
Bombowcu, ale zobaczysz jaki.
Dobra, do boju. Napierdalamy. Sorry za przekleństwa. Gdzieś tam
<laughs> Jest późno. No.
ktoś mnie tam ostatnio pouczył, że lepiej by się oglądało, jakby nie było przekleństw. No w sumie racja, ale ja tak nie umiem.
Ej, Bronczek. Bez kitu nie da się tak. Ej, weź jak możesz do mnie podleć.
Gdzie ty jesteś?
No za tobą 4 km.
O Jezu, ty jesteś tak daleko.
No dobra, to ja potem do ciebie podlecę.
No dobra.
Ale chłopie.
Ty, tu są statki!
No ja lecę na statki. Mam 16 bomb na jeden rzut.
Kiedyś grałem na tej mapie. Pamiętam, jak te statki niszczyłem. Ale dobra, to ja wtedy, nie wiem, nie pcham się na początek, bo na początku na nich, bo mnie zabiją od razu.
Na statki?
Nie, ogólnie, wiesz, bo zawsze tak atakuję defensywnie.
Mhm.
Defensywnie czy ofensywnie? Które to jest?
Ofensywnie to jest tak szybko od razu, a defensywnie to jest obronna.
Aha, no to mi się pojebało, czekaj, chciałem powiedzieć ofensywnie.
Czy No to z FIFA się nauczyłem.
Kurwa, ale tłukę. Nie mogę trafić. O, trafiłem.
Na, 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 na. Niepotrzebnie wziąłem tego bombowca.
Czemu?
Bo nie wiem, teraz będę leciał godzinę do celu, rzucę bomby, potem będzie pół bitwy przeładowywało.
Ja nie lubię w ogóle bombowcami grać. Już dostałem.
Też nie.
Dobra, będzie po mnie chyba.
Ja pierdolę.
Dobra, rozpoczynam.
No ten się rozbił zajebiście.
No i nawet nie zdążyłem... A, w dupie. Zestrzeli... A, jeszcze mi bo... Nie, to jest chore.
Mnie zaraz strzelą.
Biorę sobie myśliwiec.
Dobra, ja spierdolam z tego samolotu, bo i tak jest śmigło rozwalone, także mogę już wyjść. Biorę następny samolot. Kurde, zrąbałem to.
No nie, ja też znowu wziąłem bombowiec, no.
<laughs> Ja chyba jednak zmienię na Japończyków, bo ten ZSRR ma samoloty strasznie takie mało zwrotne, nie lubię takiego czegoś.
Ja Amerykanów ogólnie w miarę lubię. Ale nie wiem, czemu mam same bombowce.
Ja lubię takie...
Posrane jakieś.
Nie znoszę bombowców, to jest najgorsze, co może być.
Ja też nie lubię bombowców. Ale no tego jednego to wiedziałem, że mam, a tego drugiego nawet nie wiedziałem, to bombowiec jest. Chciałem to myśliwiec.
Kurde, coś by trzeba było ogarniać, żeby ludzie mieli co oglądać, a nie, że kurwa tylko ten... Nasza baza została zniszczona, straci. A, dobra. Za wieśniaki. Nie obronili nas. O, tu leci wieśniak. Został.
Ja lecę na te statki.
Na statki lecisz? Asysta, dobra. Gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś? A jesteś przede mną, dobra. To ja lecę w sumie za tobą. A ty będziesz co, bomby na nie zrzucał, czy co?
No, wróciłem.
Zabiłeś coś, czy nie?
Nie wiem, coś tam jakieś trafienia dostałem, ale...
Ciężko jest trafić chyba, co tym?
No tak, powiem ci, że nie.
Dobra, ja te statki zniszczę.
Nie ma lekko.
Jeśli ciężko niszczyć, one są jakieś wytrzymałe, czy co?
No, dosyć. Jakiś na ogonie mi typol siedzi.
Co jest? Ja ich w ogóle nie trafiam.
No ja tam...
To trzeba w jakiś specjalny punkt trafiać, czy jak?
Nie, no normalnie, tylko one są pieprzone tak wytrzymałe.
Dobra, spróbuję przejąć tą bazę ich. Ale coś się... Że zaraz mi zestrzelą.
No mi cały czas jakiś typol na ogonie siedzi.
Muszę dwa razy obkrążyć, żeby...
O, zniszczyli mnie.
Widzisz? O, jest, leci tutaj cholery. Ja tego jednak wezmę. No nie, już nie dam rady go.
Powiem ci, że ciekawie się jakoś ta bitwa nie toczy.
Dobra. No zajebiście, kurde. Nie lubię takiego czegoś, już mnie zniszczyli. Jezu.
Jakoś, nie, mi ta mapa nie podeszła, szczerze mówiąc.
Nie, mi też nie, to jest masakra.
Jakaś taka jest, no, nie wiem, no po prostu. Nie podeszła i tyle.
Dobra, biorę ten samolot.
Nie zawsze się trafi, nie zawsze jakaś dobra bitewka.
No wiadomo, no raz jest gorzej, raz lepiej, tak? Ale nie, jakoś ten tryb dziwny no tutaj jakoś tak jest. No po prostu, nieważne. Trudno.
W ogóle jakaś taka, nie wiem, taka ściaśniona ta mapa, że wszyscy są w jednym miejscu.
No.
O Miki, widzę cię. Coś tam atakujesz chyba.
Tak, tylko gówno dało. Na te.
Le.
Na te statki to trzeba bomby.
No jedynie, bo co? Gdzie jest ten typek? O, tu jest.
No nie! Wleciałem w typa przez przypadek. Ja. Myśliwiec?
Ja pierdolę, nie, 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 nie. O kurde, ale miałem farta.
Co zrobiłeś?
Chciałem zawrócić i leciałem prosto przy skałach.
No wziąłem teraz jakiegoś myśliwca. O, ten fajny, tym jeszcze nie latałem. Ale niezwrotny w ogóle, boż. O, ale będzie miał działo chyba dobre.
No, zajebiście, samolot spłonął. Kurde, molek, no. Dwa samoloty mi tylko zostały.
No też nie wiem, ciekawie.
Ja pierdolę. Dobra. Trzeba jakiś zniszczyć.
No i co? No i no, o nie. No tak, śmigło mi obtrącili, no.
W ogóle kogoś zabiłeś?
Nie.
Ja też nie.
No i koleś we mnie wleciał, mi śmigło. Znaczy nie śmigło, tylko skrzydło urwał. Pół skrzydła mi urwało. Ostatni samolot mój.
Boże, jakie te samoloty są słabo zwrotne. Masakra. Ja nie lubię takich.
O, ten jest fajny. Kurde, to się obkręca, beczułki takie fajne.
Ten się tam utopił, dobra, asysta. Okej.
Łagiem lecisz?
No.
O, ja lubię tym, co teraz lecę. Latać jest spoko.
O kurde. Tu na mnie czterech będzie teraz lecieć. O tak.
Spokojnie. Spokojnie, ja ich prędzej rozjadę, Bronczek.
O, samolot zniszczony, ale mnie też zniszczył. No dobra. <laughs>
No, niestety, nie?
Ostatni samolot biorę. I to mi się jakoś nie widzi. Nie, ta mapa jest beznadziejna.
Trafienie zaliczyłem.
Bo to jakiś w ogóle długi ten tryb jest strasznie.
Asystę mam, ło.
Tyle wygrać.
A w sumie to chyba wygrywamy, nie?
Nie.
Jak nie?
No nie.
No 12 mamy.
Niebiescy jesteśmy.
No właśnie, 12 mamy. On 11.
Ale... Czerwony przecież... Jak? Przegrywamy. Co ty, Bronczek?
Kurwa, nie trafiłem. No przecież 11, 11 jest teraz.
No jeszcze mój we mnie wleciał, no. Ja pierdzielę, no. Co za jakiś porąbany... Nie no.
<laughs>
Żal mi takich ludzi.
No mnie ostatnio mój zestrzelił.
Yeah, nie no. A co najlepsze, on se wleciał we mnie, jemu się nic nie stało, a mi odrywało pół samolotu. Weź no leć tam, postrzelaj w tamte budynki.
Nie. Które?
No nie no, coś do zniszczenia tam. No tamte tam, gdzie te takie te.
Nie, bo tego typa tutaj muszę zniszczyć. No nie zdążyłem.
O, jakieś działko masz niezłe.
Działko to kurwa ten ledwo strzela i się zacina co chwilę.
Leć no tam, postrzelaj w tym, to kółeczko.
Kurwy głupie. Gdzie mnie to? O, zniszczyłem gnoja. Tamten też mi się nie... No chodź tu, skurwysynu. Gdzie on jest? Jakie uniki robi.
Yeah. Nad tobą jest. Brawo.
Tylko asysta.
Ale podpaliłeś go.
<laughs> Gdzie są te cele? Tam?
No nie wiem, tam po prawo chyba, albo tam na wprost, nie wiem.
Jezu, ten samolot ledwo leci, jakby chciała, nie mógł. O, czekaj, tu mam.
Weź na prawo, zobacz te cele. Znaczy te budynki, o to chyba. To, o, trzeba chyba.
Ty, rozłupało go na pół. Ale to nie ja. Czekaj, tego tutaj trzeba stłuc.
Ty, to jakiś spadochroniarz leci.
Nie dolecę do niego. Dobra.
Ja nie wiem, co tu trzeba niszczyć, powiem ci.
Trafienie. Tam coś jest.
Może tamte trzeba, no.
Spróbuję tam dolecieć, pewnie mnie zniszczą zaraz. Myślisz, że zdążę?
Jo. O ile nie przegramy prędzej.
Jakiś as. Zdążę chyba.
No legalu.
Jednostka zniszczona, a się broń zacięła. Baza wroga została zniszczona, także... Ale możemy przegrać to jeszcze.
No przegramy to na pewno, Bronczek.
Nie bądź taki pewien.
Tak. Szczególnie jak w skały wlecisz. A ty kurde, poleciał jak trzeba.
Ło.
Ten unik widziałeś?
To był unik?
No.
Aha.
Ej, zniszczył mi śmigło. Dobra.
Jo.
Już po mnie. <laughs>
Nie, no jeszcze lecisz.
Nie, już po mnie.
Weź wyląduj.
Teraz co? Musimy czekać, nie?
No ewentualnie wrócimy do hangaru.
Ale nie możemy następnej bitwy zacząć chyba.
Nie wiem. To no dobra, chwilę poczekamy, tak to.
Dobra, wracam do hangaru. Już zobaczymy.
No to ja też wrócę do hangaru.
O nie.
Można chyba.
Dobra, to dawaj, lecimy jeszcze jedną bitwę.
Jo, poczekaj, bo tu mam jakieś tylko... Tylko czym by tu polecieć? Kurde, tu to w ogóle mam jakieś japońskie, to się nadaje.
Bym wziął inne samoloty, ale one są słabe chyba.
No.
Czekaj. Kim ty grasz?
A teraz będę ruskami leciał.
A USA są dobre?
Jak?
USA są dobre?
No chyba takie dosyć w miarę.
A jakimi ty zawsze leciałeś?
Poczekaj, czekaj. USA chyba zawsze leciłem, powiem ci. Co ja mam same bombowce zbadane?
Ja sobie zwerbuję.
O, lekki myśliwiec.
A nie, nie mogę, kurwa. Tego nie.
Lekki bombowiec, lekki bombowiec.
Dobra, ja spróbuję, mam tylko 3 samoloty w sumie będę miał. Spróbuję USA polecieć. Zobaczymy, może akurat.
Dobra. Kliknij tam gotowy.
Dobra, ja kliknąłem, no jest.
Ok, leć.
Zobaczymy. Może tu USA są dobre w sumie, nie wiem.
Nie wiem, ja mam jakieś łagi i migi.
No to masz już za TSRR.
No chyba ja. Jeszcze mam SB 2M100, jakiś bombowiec wielki.
Po co bierzesz bombowce?
No nie, no i tak musiałem wziąć i tak.
Nie znoszę bombowców. Ble.
Znaczy wiesz co, jak są pojazdy, to jest dobrze, można zbombardować, tam dosyć jest, wiesz.
No tutaj chyba będą.
Tylko jest warunek, że muszą być nieruchome, <laughs> bo tak to ciężko trafić.
O, tą mapę lubię dosyć. Nie, czekaj, co to za mapa?
Ja nie kojarzę.
Też pierwszy raz chyba widzę.
Ja na początek bierzemy najsłabszy samolot chyba.
Nie, miałem 3 słabe, także wiesz. Nie wiem, czy coś tutaj zrobię w tej bitewce.
4 sekundy jeszcze.
No. Ile masz kasy ogólnie?
3.
Tych znaków takich?
156 tysięcy.
No 122. To fajny ten samochód, jaki zwrotny.
Gdzie jesteś?
Jak on, ty, on ma jakiś... Ja pierdolę.
To ja też mam taki chyba. Nie, trochę inny.
Ej, pierwszy raz tą mapę gram.
Ale podobny mam, ja też. Taką samą prędkością nasze samoloty lecą.
Coś czuję, że to USA nie będzie fajne.
Szczerze? Czy to zależy, wiesz, jak to tam lubi, nie?
Zobaczymy, czy będzie fajny tuk. Raczej tego typa w ogóle nie dogonię. Strasznie wolny jest ten samolot. Chociaż może? Lecę za jednym, a tu pięciu leci jeszcze.
No.
Ja pierdolę. Nie wyrobię, ty. Zaraz w drzewa wlecę.
Ty jakiś typol tylko mi przyleciał.
Ja jestem koło ciebie.
Ale działo ma to moje, ty. Chyba ze 4 km.
Ty uważaj z tyłu.
Dobra, przeleciał koło mnie.
Trafiłem go raz. Ale on strasznie tak jakoś, nie wiem, pierdzi, a nie strzela. <laughs> Jeszcze działo mi się zacięło. Ale ktoś we mnie pierze. Amunicja mi się zacięła.
Jest, trafienie krytyczne.
Zabiłeś?
Wczoraj trafienie krytyczne zaliczyłem. Dobra, ale koleś spadnie chyba już. Dobra, samolot zniszczony.
Asysta.
Tu ładnie. Ale ktoś mi na ogonie cały czas siedzi.
Co jest? Zabił mnie. Leciał tyłem do mnie, a mnie zabił.
Bo bombowiec to z tyłu, wiesz.
Aha, ale kopci się, może coś zabije. <laughs>
Kurde! Trafienie krytyczne, ale mnie zniszczyli. Ale dostał. Mam nadzieję, że spadnie.
Ten drugi samolot jest identyczny jak tamten. <laughs> O, ale lepiej strzela.
Ale fajny był, to ja na tego swojego nie narzekam.
A jak się nazywał? Łak?
Nie, nie, ja jeszcze jakoś inaczej. O, na pierwszy jestem u nas, o, popatrz.
No bo jednego masz zabite. Kurwa mać, no ja pierdzielę. Ledwo co samolot, że już mnie niszczą.
A no.
Weź mnie uratuj. Uratuj mnie.
Poczekaj, jakie gówno ten samolot, jak to skręca.
Miki, uratuj mnie.
Gdzie jesteś? Już bym cię z chęcią uratował, ale nie wiem, gdzie jesteś.
No, koło ciebie gdzieś leciałem przed chwilą.
Dobra, widzę tego typa za tobą, bo tego teraz prawo. Spokojnie.
O, samolot zniszczyłem. Kurwa, chyba Miki nie zdążysz.
Kurde, ale ten samolot mój jest w ogóle niezwrotny. Sorry.
Ja już, kurwa, tutaj jestem niszczony przez nich.
No, kto się strzela? A dobra, jest.
Pierze mnie jak chce. Jezu! Kurwa, drzewo! O Jezu, ja
On dostał trafienie krytyczne przynajmniej.
Ja cały czas bączki kręcę tutaj, żeby...
Ja próbuję manewrować, ale tym gównem moim to jest ciężko. Myślałem, że to jest coś lepszego.
Uważaj, typo za tobą.
Dobra, dobra.
Prawie go zestrzeliłem. Znowu za mną ktoś leci.
Dobra, dobra. Fuck, jakie to gówno jest.
Ja pierdzielę.
Co, znowu ktoś się strzela?
Nie, ja biorę tego za tobą.
To ktoś za mną leci?
Już nie, już się rozbił. Asysta.
O, asysta.
No ja też. Czekaj, jeszcze jeden tu gdzieś lata, o jest.
Jakie to moje to gówno jest.
Ten mój też nie jest za dobry, słuchaj Miki.
No i w ogóle nie może, wiesz, zwrotności nie ma, nie?
Ty masz takiego dużego, nie? Taki trochę nawet sporawy jest. Nie, ty masz tego łaga, no on jest strasznie do dupy.
No.
Ja mam w tych EZSR 3 takie samoloty i to jest masakra.
No kurde, nie dziwię się. To się mało tym nie rozbijam, no. Tak przy ziemi już.
Czekaj, zaraz tutaj dwóch gdzieś lata, oni są tak obici, że... Prawie żem swojego zestrzelił.
Ja prawie się rozbiłem i prawie w typa wleciałem, ale... Chyba mi się olej przegrzewa i woda.
<laughs> Czemu?
Bo temperatura jest na czerwono, zaczęła palić.
Ja mam trafienie krytyczne miałem.
Znowu przegramy.
Myślisz?
No.
Uważaj, Miki. Dobra, samolot zniszczony.
Ale poszedłem.
<laughs> Ja tylko widziałem, jak leciał tak za tobą i się rozbił nagle.
Dobrze idzie nawet.
No, powiem ci, że teraz w miarę, ale jakbym wiedział, że ten... Rozbije się.
Rozbije się?
Dobra, rozbiłem się, no.
<laughs>
Nie, no tym się nie dało sterować, chłopie. Zresztą wiesz, jak to lata sam.
No, beznadzieja jest.
To jak zacząłem schodzić już do ziemi, to już... To miałem przeciek paliwa i tak to. Tak bym spadł i tak. Dobra, weźmiemy sobie miga jeszcze. Latałeś migiem?
Nie.
Zobaczymy, czy to będzie lepsze. Jeszcze też taki wielki się wydaje, ale...
Tam mamy. Teraz ja jestem pierwszy.
Brawo. To już to będzie fajne. Zwrotne, duże i pociski będą chyba też spoko.
Lubisz duże?
<laughs> No wiesz. Zależy. <laughs> Ale co masz na myśli teraz, wiesz, no. Dużo może być takich określeń duże. Na przykład duże mogą być, no wiesz, takie te.
Cycki.
Między innymi, ale też mogą być duże, no wiesz.
Jabłka.
Na przykład.
Miki, uratuj mnie.
Już lecę, kochanie.
<laughs>
Tylko poczekam, jakiś się schanie.
Tu się rozbijają, ty. Blady jestem. O, wygraliśmy?
Wygraliśmy, ty. Jakim cudem?
Ja pali jak szybko. Blady jestem.
Ale przecież my im taką przegrywaliśmy tyle, widziałeś? No to ładnie.
No, zdziwiłem się, tak szczerze.
No powiem ci, że ja nie spodziewałem się w ogóle, że wygramy. To ja tak patrzę, teraz wygrywamy. Ej, Bronczek drugi, tak? Czy pierwszy?
Nie wiem nawet.
Ładnie, ładnie. O Boże.
No, także to było w sumie na tyle w tym odcinku.
No, troszeczkę gorzej niż w poprzednim, ale
Znaczy w pierwszej bitwie gorzej, ale w drugiej poszło, nawet poszło.
w drugiej tak, druga ładna poszła.
No, także dziękujemy wam za obejrzenie, pozdrawiamy was serdecznie i zapraszamy na kolejne materiały.
Do następnego.
Na razie.
Na razie.